Od nowego roku w Łukowie wchodzą w życie zmiany w systemie gospodarowania odpadami. Mówi nam o tym Paweł Krasuski, prezes Przedsiębiorstwa Usług i Inżynierii Komunalnej, które zajmuje się odbiorem, transportem i zagospodarowaniem odpadów komunalnych na terenie miasta.
Najważniejszą zmianą w systemie zagospodarowywania odpadów w naszym mieście będzie zmiana odbioru szkła. Od nowego roku szkło zbieramy w pojemnikach. Do tej pory była to zbiórka zarówno w pojemnikach, jak i w workach. Natomiast od tego roku stawiamy tylko i wyłącznie na pojemniki i prosimy, żeby szkło trafiało do tychże pojemników, również bez worków. Dzięki tym zmianom w systemie będziemy w stanie przez dłuższy czas utrzymać koszt zagospodarowywania odpadów na niezmienionym poziomie i uchronimy mieszkańców przed kolejnymi podwyżkami, o ile, tak jak to bywało w latach ubiegłych, nie zdarzy się znowu coś zaskakującego, co spowoduje galopującą inflację i wzrost kosztów funkcjonowania systemu. Kolejną zmianą w systemie zbierania odpadów komunalnych, która wchodzi w wyniku zmian ustawowych, czyli tych zmian już niezależnych od naszego samorządu, jest zmiana polegająca na tym, że w sposób selektywny zbieramy tekstylia, czyli zużyte ubrania, materiały. Te tekstylia powinny trafiać, być zbierane w sposób selektywny, nie powinny trafiać jak dotychczas do tych pozostałości po segregacji, tak, czyli do czarnego pojemnika. Powinny trafiać do osobnego pojemnika, natomiast w związku z tym, że jest to śladowa ilość tych odpadów i one powstają zazwyczaj okresowo, czyli wtedy, kiedy się robi przegląd szafy lub też robi się przegląd po schudnięciu lub też po przytyciu. Wtedy powstaje rzeczywiście dużo tych odpadów. Postanowiła Rada Miasta nie wprowadzać dodatkowego pojemnika, byłoby to rzeczywiście bezcelowe, a tekstylia będą zbierane na naszym punkcie selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Zapraszamy wszystkich mieszkańców na Świderską 128. Tam będzie specjalny kontener, w którym będzie można zostawić te tekstylia, także prosimy, żeby od nowego roku nie trafiały one do tych koszy, które mamy zazwyczaj, jak to w Polsce, pod zlewem, a żeby to trafiało do specjalnego wydzielonego woreczka, który raz na jakiś czas zawozicie Państwo na Świderską.